19 czerwca około godziny 20:30 doszło do zderzenia czołowego samochodów osobowych na ulicy Wysokiej w Bielawie. Najprawdopodobniej do kolizji doszło, gdy kierujący samochodem marki Mercedes po uderzeniu w drzewo zjechał na przeciwny pas ruchu i uderzył w jadący samochód marki Citroen. Do podróżujących samochodem marki Citroen zostało wezwane pogotowie ratunkowe z Kłodzka. Kierujący Mercedesem został zatrzymany i zakuty w kajdanki, ponieważ był nietrzeźwy. Na miejscu pracowały trzy zastępy straży, w tym OSP z Bielawy.
W godzinach wieczornych otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku kolizji, zderzeniu dwóch pojazdów osobowych na ulicy Wysokiej w Bielawie. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia stwierdziliśmy zderzenie dwóch pojazdów. Pojazdami łącznie podróżowały trzy osoby, w tym jednym matka z dzieckiem. Działania nasze polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, wdrożeniu procedur kwalifikowanej pierwszej pomocy. Polegało na wsparciu psychicznym w pierwszej fazie. W tym momencie działania polegają na zabezpieczeniu, wsparciu psychicznym oraz pomocy tej policji w kierowaniu ruchem. W zdarzeniu brało udział trzy zastępy, dwa zastępy JRG Dzierżoniów, jeden zastęp OSP Bielawa. W czasie działań występowały niewielkie utrudnienia. Generalnie samochody znajdowały się poza jezdnią. Damian, karty są świeże czy nie? Tak, świeże, no. Damian, karty są świeże.